Hej, witajcie w kolejnym odcinku i właśnie zaczęłam robić porządki. Znaczy, no chciałam okno umyć, więc jak widzicie wszystko pościągane, bałagan nieziemski w domu. I wiecie co odkryłam? No bo te epipremna zawsze wiszą sobie tam nad oknem. I wiecie, i do tego tak do końca nie widać, jak ono wygląda z drugiej strony. No, trzeba by wyjść na balkon, a to już obkręcę się, o tak będzie lepiej. A to już pogoda też nie taka i no nie chce się, zimno, chłodno, wiecie jak jest. A to wieje, a to szybko ciemno. No i moje epipremnum sobie tak rosło i to jest ta część, o ta tutaj, którą widzicie i ona jest skierowana w stronę mieszkania, tak? Czyli w stronę pokoju. Jak sobie siedzę na kanapie, to mam okazję poobserwować to piękne epipremnum. A teraz patrzcie, jak ono wygląda tą częścią, która jest zwrócona do okna. Spójrzcie, jaka to jest piękna kopuła liści. Już poczekajcie chwilę. No myślę, że to tak będzie lepiej widać. No cudowne, to jest epipremnum njoy. Jeśli ktoś nie zna, to zachęcam, żeby kupić. To ma jakieś chyba ze 4 lata, od takiej malutkiej dosłownie sadzoneczki prowadzone. No to wiecie, na zielonym parapecie kiedyś emeczkę kupiłam i cudowne. To jest właśnie ta część, o której mówiłam, że ona jest zwrócona w stronę mieszkania. A mi się ręka trzęsie, wiecie, to jest ciężka roślina. Nawet sobie makramę przycięłam, nie wiem czy pamiętacie, ona tak dosyć mocno wcześniej zwisała. Stwierdziłam, że coś mnie denerwuje wszystko ostatnio, to przycięłam. I tak to wygląda. No cudnie, cudnie. Dobra, słuchajcie, biorę się za dalsze sprzątanie, bo jak widzicie, chcę ściągnąć firankę, już sobie ją wyprałam, bo nie pamiętam, czy prałam, czy nie. Pewnie prałam, ale i tak jeszcze raz wyprałam, więc ściągnę tą firankę, trzeba wyprasować, założyć inną, poustawiać rośliny, umyć okno. I wiecie, jaki błąd popełniłam? A mianowicie taki, że no, za parę dni chcemy powiesić ozdoby świąteczne. I tu w tym oknie zazwyczaj w zeszłym roku to fajnie wyglądało, były lampeczki poprowadzone właśnie na samej szybie. I zamiast to zrobić od razu, wiecie, za jednym zamachem pościągane rośliny, będzie łatwiej manewrować dookoła. To nie, to ja się uparłam. Myję teraz okno, powieszę firankę, a za 2-3 dni będę pewnie wieszać te lampki. No dorobiłam sobie roboty, ale wiecie, lampki są gdzieś w piwnicy, w którymś z kartonów, więc trzeba by wszystko przynieść, a tu już nie ma miejsca. Słuchajcie, ja się tak pozostawiłam tam z tyłu rośliny, na stoliku rośliny, obok drapiąca się moli. No po prostu nieźle się zostawiłam. Więc życzcie mi powodzenia, żeby to dosyć sprawnie poszło. A jeśli macie ochotę, to zapraszam Was teraz na krótki filmik z jarmarku. Tak, tym razem byliśmy, dosyć wcześnie był otwarty, bo pierwszy był 22 listopada, zazwyczaj jest to od pierwszej.
niedzieli adwentowej, a tym razem, jako że mieli parę dni wcześniej otwartą niedzielę, to wybraliśmy się do Bad Tölz i tam właśnie był Weihnachtsmarkt lub Christkindlmarkt, czyli no jarmark świąteczny, tak potocznie. A tutaj akurat w tym miasteczku był jarmark, fu, jakaś muszka, jarmark Dzieciątka Jezus, <laughs> fajnie to brzmi. Było miło, przyjemnie, popatrzcie sobie, wieczorna atmosfera. Specjalnie wybraliśmy się później i gdzieś nawet udało mi się, to chyba na początku puszczę, posłuchacie sobie, jak fajnie tam grali już na samym, to znaczy na samym końcu, bo my już wychodziliśmy, zbieraliśmy się, bo to jednak jest kawałek drogi od nas, ale było bardzo przyjemnie i ciekawie.
Bydlaki, dwa.
Witajcie w kolejnym dniu. To będzie taki składany film, ale mam nadzieję, że mimo wszystko miły do obejrzenia, więc udało mi się i wczoraj umyłam okna, nawet zmieniłam firankę w kuchni, bo mam w planie zawiesić sobie tu gwiazdki. W sumie ta krótsza byłaby lepsza, ale już mi się znudziła, już tyle czasu wisiała, więc mówię, dobra, trzeba coś zmienić. Może tą po prostu jakoś podepnę, nie wiem, czy ją będzie... No nie, nie widać. O, chyba z tej perspektywy jest dużo lepiej, więc teraz wisi sobie taka i w planie jest powieszenie tu takiej kurtyny z gwiazdkami. Bardzo ładna, ja ją super lubię, tylko wiecie, jaki ja mam problem? No, Że na te haczyki plastikowe, na te ssawki to tak nie za bardzo idzie. Więc no zobaczymy, czy mi się uda. W ogóle już sobie kawę zrobiłam. Ostatnio... Ogólnie to mam bałagan, tak? Nawet sobie już gwiazdkę wyciągłam i jedna wisi w przedpokoju. Zobaczcie, to jest eszeweria. W ostatnim filmie tam było o takich ratowanych roślinach, czy o roślinach, których po prostu, żebyście się nie dali nabrać. Pisałam z jedną dziewczyną i mówi, że właśnie znowu widziała w sklepie malowane rośliny. To jest eszeweria, którą ja chyba nie kupiłam, bo po prostu dostałam ją w sklepie, przed koroną zamykali i były takie malowane na złoto i mówię, dobra, biorę i spójrzcie. Trzy, chyba jakoś koło 3 lat mam, no to była korona właśnie, jak zamykali przed świętami i wzięłam sobie taką jedną, to jest ta właśnie matka, a to już córka wyrosła, fajnie wygląda. Wczoraj ją podlałam, niewymagająca roślina i kiedyś była po prostu pomalowana na złoto, słuchajcie. Przez chyba 1,5 roku, myślę, że ponad rok to trwało, zanim ona zgubiła wszystkie złote liście, ale udało jej się, wyszła z tego i uważam, że taka zielona też wygląda bardzo dobrze. To my tu sobie z Joszkiem robimy ciacho, słuchajcie, nie wiem, co robicie z bananami, które wam zostały, ale ja stwierdziłam, że dobijemy sobie orzechów włoskich trochę i jest taki fajny przepis na ciasto bananowe. My lubimy, ja i mój syn lubimy w wersji, wiecie, kakaowej, czyli z dodatkiem kakao, więc będziemy się dzisiaj częstować i jeść. W ogóle zmywarka chodzi, kawę zrobiłam, idę do pokoju, wypiję kawę. Ja i moja kawa, słuchajcie, tam z tyłu taki, wiecie, rozgardiaż trochę w sypialni i zawiesiłam sobie tą gwiazdkę tutaj. Kawa jest, więc idę, wypiję i tak się namyślam, czy już po prostu iść do piwnicy, no bo tą gwiazdkę kupiłam jakoś w zeszłym tygodniu, no coś w tym stylu, pokazywałam wam ją na filmie. Więc jeden fajnie wygląda, myślę, że w jakimś innym odcinku pokażę wam te wszystkie świecące, ale teraz się zastanawiam, czy jak właśnie nie wypiję kawy, jak się nie wzmocnię, to nie pójdę sobie do piwnicy i pozbieram te wszystkie świąteczne rzeczy. Ja tam mam tyle takich skarbów, więc i będziemy coś próbowali dekorować już. Ja lubię, słuchajcie, trochę przed świętami taka świąteczna atmosfera jeszcze nigdy nikomu nie zaszkodziła, a ja zazwyczaj zaczynam, wiecie, tak, żeby na Mikołaja już było. Z tym, że w tym roku wypada tak, że Mikołaj jest akurat w piątek, więc jak się nie wezmę za to w weekend, to nie ma mocnych, żeby mi się udało to dokończyć, czy cokolwiek zrobić w tygodniu, bo to po prostu ja jestem czasowo <laughs> bardzo, bardzo ograniczona, więc zaczynam ciut wcześniej. Nie lubię za bardzo w listopadzie, no ale jak trzeba, to trzeba. Życie, wiecie, no to jest sama przyjemność, więc idę, lecę, wypiję sobie kawkę.
Przyszłam z kawą i wiecie, co mi się przypomniało? Że no nie ma opcji siąścia sobie na kanapę, ewentualnie zostają krzesła. Ale krzesła pozastawiałam, bo no wiecie, ściągłam te kapy z łóżka, wyprałam sobie je tutaj, o, bawiące się buldogi, pranie do poskładania z jednej, pranie z drugiej do poskładania. Więc mam trochę roboty tu na podłodze też przede mną. No wiecie, nie chcę wam wszystkiego pokazywać, bo to ani to fajne, ani przyjemne, ale włączyłam sobie film, a taki całkiem, całkiem przyjemny, jakiś świąteczny, wiecie, żeby się w nastrój <laughs> wbić. I staram sobie tak właśnie poprawiać humor, bo różnie to... Ej, który mi tam... Moluś, złaź, ja to wszystko myłam, a ty mi tu po kanapie. No weź złaź, dziewczyno. Patrzcie, jaki wredny pies, no. Moli, chodź tutaj. Chodź, ja to nie po to. No tu patrzcie, no o, wariaty. Nie po to ja sprzątam kanapę, czyszczę myję ją, żebyście wy mi tymi swoimi łapochami tutaj wybrudziły. Będzie ten, no, narzutka to będziecie sobie mogli chodzić po kanapie, a teraz zakaz. Jest zakaz, jest mokro, jest wilgotno, nawet ja na niej nie siedzę, a ty tym się próbujecie wbić. No niedobre psy, niedobre psy. Widzicie, jak to potrafi wybić z rytmu jeden taki? Jeden taki, no nie, ty byłeś grzeczny. Yoshi, słuchajcie, grzecznie na dywaniku leżał, jak ja tu z orzechami działam. Nie wiem, polećcie mi jakiegoś dziadka do orzechów. Bo każdego, jakiego mam, wiecie, nawet te takie, ja lubię te takie tradycyjne, co się zaciska i ten orzech włoski pęka. Każde, jakie mam, wszystkie połamałam. Wszystkie. Nie wiem, one teraz nie są ze stali, tylko z jakiegoś takiego dziwnego stopu robione. I wszystkie mi się psują. Wszystkie jak jeden mąż. Łamią mi się te rączki. Dałam w zeszłym roku synowi taki fajny komplet kupiliśmy z miską. Rok czy 2 lata temu, już nawet nie pamiętam. I co? No i połamał go. Połamał, ale nie dziwię mu się, bo to było... Ja nie wiem, z czego to teraz wykonują. No i taka to była historia, bardzo krótka. Jakbyście mieli taki fajny, który kupiliście jakoś niedawno i wiecie, i znosi ciężką rękę do gniecenia tych orzechów, to dajcie mi znać, gdzie taki zakupiliście, bo orzechy są, a nie ma ich czym, bo no wiecie, młotek i deska zawsze pójdzie, ale no to się sypie dookoła całego domu i stukamy, wiecie, sąsiadka myśli, że znowu jakiś remont albo co, <laughs> więc wolałabym taki tradycyjny, fajny, nie ten też taki jak koszyczek, co wygląda, bo to też wyskakują te orzechy z tego jak nie wiem co. Dobra, piję kawę i myślę, że jak się tak wzmocnię, pozbieram te trochę ciuchy, to po prostu lecę do piwnicy i działam dalej, bo tak trochę też szkoda dnia. Nie chce mi się, szczerze mówiąc, nie chce mi się za bardzo. Ale to w sumie należy do przyjemności takie dekorowanie mieszkania, więc zrobi się fajna taka atmosfera. A jakbyście się zastanawiali, to chciałam sobie kominek odpalić wczoraj, ale Molly mi znowu zgryzła zapalarkę. Ja nie wiem, to jakiś ten jest. Muszę jakąś inną kupić. Miałam kupić chyba we wtorek i zapomniałam.
Kawa wypita, pranie poskładane, no i część rzeczy przeniesiona. Widzicie, karton jeden tutaj. A nie, tu są psy. <laughs> Nie ogarniam tego, słuchajcie. A tu mamy jedno pudło i tu następne. I to są tylko takie rzeczy, które chcę po prostu gdzieś porozstawiać po domu. No, nóżka od takiej fajnej gwiazdki stoi, patrzcie. Należy mi się nagroda w przekroju. Bananowa babka, bardzo lubię. No i wiecie, zawsze to mniej cukru, bo tam prawie się wtedy nie daje cukru do takiej babeczki. Wygooglujcie sobie babka czekoladowa z orzechami. Chyba na I Love Bake, chyba z tej strony korzystałam z przepisów, więc oczywiście, że tak, że ja się posiłkuję przepisami, bo moja głowa już nie jest taka, żeby wszystkie pamiętać, a lubię piec różne rzeczy, więc wiecie, mam takie przepisy jak na sernik, w których w ogóle nie korzystam z żadnych przepisów i to już bardziej robię z głowy, ale na takie, wiecie, czasem małe pierdółki, fajne babeczki też wychodzą z bananów, ale tym razem stwierdziłam, że w keksówkę się wrzuci. Szybki dosyć przepis, chyba najdłużej się tylko piecze, więc ja sobie tutaj zaraz kawałek ciasta zjem. Mam tu, widzę, że <laughs> przyjaciół do pomocy. Łóżko tak, no przesycha, przesycha. Słonko wychodzi. No i myślę, że zacznę pierw od okien, chyba by pójdzie mi z tym najłatwiej, bo jak tak <laughs> w piwnicy przeglądałam, co my mamy, słuchajcie, gdzieś nam się zawieruszyły takie świąteczne poszeweczki na poduszki. I nie te nowe, które zamówiłam, tylko miałam w zeszłym roku takie fajne w kratkę czerwono-czarną i nie mam pojęcia, gdzie one są. Nie wiem. A chciałam już je wyprasować i wiecie, jak już kanapa przeschnie, położyć, wszystko tak fajnie poukładać. <laughs> Wcięło, słuchajcie, wcięło. Wcięło kocyk taki jeszcze świąteczny, mój świąteczny dresik. Ja myślę, że ja odsysałam powietrze. Wiecie, wsadziłam to w tą torbę próżniową i gdzieś to schowałam. Ale gdzie to ja... Ja nie wiem, czy to ja, czy mój mąż. No, wydawało mi się, że w szafie jest. Przeszukałam szafę, nie ma, więc no, trzeba jeszcze raz poszukać. W łóżku nie ma, chyba tam nie wkładałam do łóżka. Nie mam pojęcia. No łóżko... <laughs> Nie wiem. A może... Nie, no tutaj był tylko czerwony kocyk. Nie wiem, słuchajcie, nie wiem. Nie wiem, co się stało, gdzie to jest, więc zjem ciasto, może wiecie, naładuję się cukrem, to taka jakaś energia we mnie wskoczy. Podjem sobie, popatrzę chwilę jeszcze na film. Nie wiem, odkryłam jakiś taki Family Cafe, ten kanał się nazywa, i lecz są same świąteczne filmy. Wyciszyłam dźwięk, bo YouTube lubi banować, jak jest jakaś muzyka, więc mam nadzieję, że film z jarmarku przejdzie, że nie będzie zbanowany, bo szkoda by było, fajna atmosfera i chciałabym, żebyście też trochę jej poczuli, więc jak będę składać, to się okaże, jak się wrzuci na YouTube'a, to się okaże, czy po prostu da mi go wyświetlić, czy nie. Tam są różne takie dziwne przepisy.
Skomplikowane to czasem bywa. No nic, to ja wracam do mojego ciastka i być może jeszcze się dziś zobaczymy przy oświetlonym oknie. Okaże <laughs> się, jeśli nie, no to wiecie, to coś dogram, żeby się z wami pożegnać, a póki co będę Yoshi, co ty jesz? O, Yoshi, zostaw to. Wiecie, jak to jest, jak się wszystko do domu przyniesie, to jakieś paproszki, wszystko, a Yoshi musi spróbować, nie? Moluś też musi spróbować, tak? Tu siedzi nade mną mlaska, liczy na ten kawałek ciastka, ale Moluś nie. Już dzisiaj kawałeczek orzeszka jadłaś, a pieskom nie wolno dużo orzeszków jeść. Włoskich nie wolno dużo. Ona się tak patrzy na mnie skoncentrowana, słuchajcie, te dwa zęby już wam ją pokazuję.